Siema, jestem Marek. Dzisiaj pokażę wam, jak skomponować, a następnie skonsumować najbardziej prestiżową pizzę na świecie. Dodatkowo przyjechałem pod pizzerię moim nowym coupé. Także myślę, że to też podniesie prestiż tego odcinka. Zapraszam do oglądania. Najważniejszą kwestią jest wybór odpowiedniego lokalu, w którym będę konsumował pizzę. Osobiście od zawsze wybieram pizzerię Gruby Benek. Restauracja przede wszystkim powinna być zaaranżowana w nowoczesnym stylu, a Gruby Benek spełnia wszystkie te wymagania. Także teraz wejdźmy do lokalu. Przed wejściem do lokalu będę musiał jeszcze zapalić swoją kolumbijską cygaretkę. Pomoże mi to, aby otworzyć sobie kubki smakowe na degustowanie pizzy. Słuchajcie, jako że jestem stałym klientem tej pizzerii, to postanowiliśmy zorganizować dla was największy giveaway, jaki do tej pory był na YouTubie. A mianowicie do wygrania będą nagrody o wartości aż pięćdziesięciu tysięcy złotych. Będzie to dokładnie tysiąc pizz. pięćset zasponsoruję ja, a drugie pięćset Gruby Benek. Dorzucają również takie czapki. Jedyne co musicie zrobić, aby wziąć udział w tym konkursie, to zasubskrybować mój kanał oraz tam na dole w komentarzu napisać pizza. Wyniki ukażą się na grupie Grubego Benka, do której również macie link w opisie. Jest naprawdę duża szansa na wygraną, bo wygrywa aż tysiąc osób. Zatem jeżeli chcesz wygrać, to zasubskrybuj mój kanał. Będę sprawdzał, czy subskrybujesz, bo już jedna osoba raz chciała mnie oszukać przy innym konkursie. Teraz przejdźmy do dalszej części filmu. Dobra, kiedy już wybierzemy odpowiednie miejsce w lokalu, wypadałoby zerknąć w kartę i wybrać jakieś dania. Przede wszystkim byłbym zainteresowany właśnie tymi pizzami. I ewentualnie może wezmę jakieś dodatki. Dobrze, także teraz zawołam obsługę. Przepraszam, czy mógłbym złożyć zamówienie?
Tak, oczywiście, słucham.
Więc tak, poprosiłbym pierwsze dwanaście pozycji tutaj, z tych. E, do tego dwa dowolne sosy. I jeszcze poprosiłbym szklankę wody. To wszystko.
Dziękuję, już zapisuję.
Dobra, zamówienie już złożyłem, teraz tylko muszę chwilę poczekać. O, widzę, że moja woda jest. Przepraszam, jeszcze mam pytanie, czy to jest woda z lodowca?
Z jakiego lodowca?
No taka woda ekskluzywna z lodowca z góry lodowej, ja zawsze taką piję. Czy to jest ta sama?
Nie, niestety, nie, niestety nie mamy wody z lodowca.
Naprawdę? No szkoda, dobra. Ja nią kwiatki podleję. Chociaż tyle skorzystamy. Na szczęście ja sobie tutaj przemyciłem prawdziwą wodę z lodowca. Szklanka będzie troszeczkę brudna po tamtej, ale jakoś przeżyje. No i takie coś można pić. Musicie się wyposażyć w taki asortyment. Dobra, widzę, że już idą pizze, ale tutaj jest tylko jedna. Ja bym chciał wszystkie naraz mieć tutaj rozłożone na tym stole. Będą?
Tak, będą wszystkie.
Wszystkie dwanaście tutaj?
Tak.
Okej.
Poprosiłbym jeszcze jedną osobną taką tackę, bez pizzy. Może na samym początku ocenię tę pizzę pod względem wizualnym. Trochę dużo ich jest. Wszystkie wyglądają w sumie dobrze. Najmniej mi się podoba obecna na tej pizzy cebula. Względem wizualnym zdecydowanie ta mi się najbardziej podoba. Ta wygrywa pierwszą konkurencję. Ale słuchajcie, bo mówiłem wam o najbardziej prestiżowej pizzy na świecie. Będzie to polegało na tym, że z każdej z tych pizz wezmę po jednym kawałku i nałożę na osobną tackę. Dzięki temu stworzę pizzę o różnorodnych smakach. Także prosiłbym o tackę. Dobra, już wezmę. Dobra, widzę, że moja pizza jest już pokrojona i nałożona. Zdecydowanie lepiej to wygląda, bo widzimy tutaj dwanaście różnych pizz. Tak właśnie oto powstała najbardziej prestiżowa pizza na świecie. Pora przejść do degustacji. To sobie odsunę. W zasadzie to nie będą mi one już potrzebne. Później obsługa coś z nimi zrobi, ale nie martwcie się, gruby Benek nie marnuje jedzenia. Oni na pewno coś z tym zrobią, ale to już nie moja sprawa. Więc tak, od której zacząć? Nie chciałbym próbować przede wszystkim tej z cebulą. Ta w sumie wygląda tak w granicach tolerancji. Jest ok. Tą spróbuję jako kolejną. Też bardzo dobra. Smakuje mi tutaj ich ciasto. Tą oceniłem jako najlepszą pod względem wizualnym. Jest ok. A ta to w sumie taka uboga w składniki. W smaku do przeżycia. Tutaj widzę cebulę. Mimo tej cebuli to nawet mi smakuje. Teraz to jest chyba hawajska. Mm. Zbyt słodka, ja nie lubię takich. Kolejna, nie wiem jaka jest, ale ma dużo składników i mamy tutaj cebulę. Ale ta już nie smakuje tak dobrze jak ta kolejna. Ona jest cała goła. Bez żadnych dodatków, to nie moje klimaty. Ta w sumie smakuje podobnie do tej, tylko mamy tutaj pepperoni. Ta jest chyba ostra. No niestety ja nie lubię ostrego. Chociaż ten ostry smak nie jest tak intensywny. Następna, też mamy cebulę. Tą da się przeżyć. No i zostaje ostatnia pizza. Też wygląda bardzo dobrze. Ta jest dobra. Dobra, po skonsumowaniu pizzy wypadałoby wystawić ogólną ocenę dla Grubego Benka za ich produkty. Moją oceną byłoby siedem na dziesięć, co i tak jest bardzo dobrym wynikiem w mojej skali. Przede wszystkim bardzo smakuje mi tutaj ciasto oraz podoba mi się to, że nie ma tutaj tak zwanych gigantów. Pizza po sześćdziesiąt siedemdziesiąt centymetrów to pizza dla tak zwanych Januszy. Bo przecież jeżeli idziemy do pizzerii, to nie idziemy się tam nażreć, tylko degustować pizzę. Dla mnie liczy się jakość posiłku, a nie jego ilość. Po spożyciu takiej ilości pizzy to w sumie się najadłem. Ewentualnie wezmę sobie jeszcze gryza tej. Teraz to naprawdę jestem pełny. Pamiętajcie o konkursie. Do zgarnięcia jest jedna z tysiąca pizz bądź czapka. Warunki są takie, że wystarczy zasubskrybować mój kanał oraz napisać w komentarzu pizza. Wyniki będą na grupie Grubego Benka. Widzimy się już wkrótce w następnym filmie. Do zobaczenia.